W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu Chryste, z miłości ku mnie dźwigałeś ciężki krzyż na Kalwarię i przyjąłeś okrutną śmierć, aby dokonać zbawienia rodzaju ludzkiego. Z sercem przejętym wdzięcznością pragnę iść za Tobą po tej drodze krzyżowej, by w skupieniu i w duchu pokuty rozważać i uczcić mękę Twoją. Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Jesteś osądzony, Panie. W przeciągu kilku chwil ktoś inny decyduje o tym, czy możesz żyć, czy umrzeć. Osoba, która wie o Tobie tak niewiele, obarcza Cię krzyżem cierpienia. Od tej chwili w Twoim sercu zrozumienie może znaleźć każdy, kto doświadczył w życiu niesprawiedliwości, niesłusznego osądu, pogardy ze strony drugiego człowieka. Święta Rito, uchroń nas przed obarczaniem człowieka, który żyje obok, cierpieniem osądu.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Ogrom Twego krzyża, Jezu, jest przerażający. Tak bardzo pragniesz go podnieść, bo wiesz, że za jego ciężarem kryje się nasza słabość. Na swoje ramiona bierzesz każdy mój upadek, lęk, każde cierpienie i porażkę. Wpatrzony w Ciebie biorę na ramiona mój krzyż. Choć nadal czasem przeraża, uczę się od Ciebie, że pod każdym ciężarem można powstać, że lęk odchodzi, gdy jesteś obok, że cierpienie prowadzi do wyzwolenia, a porażka jest lekcją na drodze ku zwycięstwu zbawienia. Święta Rito, naucz mnie brać krzyż na moje ramiona.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja trzecia. Pan Jezus upada po raz pierwszy.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Panie Jezu, wielokrotnie obiecujemy sobie, że będziemy lepiej postępować, żyć zgodnie z naszą wiarą i sumieniem, jednak w obliczu trudów i obowiązków, jakie mamy każdego dnia, bardzo często upadamy. Nie potrafimy sprostać wymaganiom. Ty, Panie, niosłeś ciężki krzyż, niosłeś go za nasze grzechy. Mimo upadku podniosłeś się i szedłeś dalej, aby zbawić nas, ludzi grzesznych. Święta Rito, naucz mnie pokazywać innym, że razem z Jezusem można przezwyciężyć wszystkie trudności.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja czwarta. Pan Jezus spotyka swoją matkę.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Na drodze Twej męki, Panie, spotykasz matkę, tak bliską, kochającą, współodczuwającą wszystko, co przeżywasz. Nie zamieniacie ze sobą nawet jednego słowa, lecz spojrzenie wystarczy, byś wiedział, że nie idziesz tą drogą sam. Święta Rito, pomóż mi dostrzec szansę, którą mam tak często, żeby dodać nadziei drugiej osobie gestem, spojrzeniem, podaniem dłoni.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
I Ty, któraś współcierpiała.
Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja piąta. Szymon z Cyreny pomaga nieść krzyż Panu Jezusowi.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Co współczesny Szymon pomyślałby w takim momencie? Z uśmiechem, pewny siebie, odpowiedziałby zapewne: nie mam na to czasu. Kiedy zmienił zdanie? W którym momencie jego serce ożyło, zaczęło czuć, nieść krzyż, w dodatku nie swój krzyż, z miłością.
Trzeba było zakrwawionego, słaniającego się ze zmęczenia człowieka. Jezu, dziękuję Ci, że pomogłeś Szymonowi przełamać twarde serce, otworzyć się na trudną miłość i zapomnieć o sobie. Święta Rito, naucz mnie żyć w perspektywie Bożej miłości, otwierać się na działanie Pana, przyjmować Jego miłość i choć w małym stopniu być jej odbiciem, jak Ty nim byłaś.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja szósta. Weronika ociera twarz Panu Jezusowi.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Nie rozpamiętuj zbyt długo, co pożytecznego w danej chwili jesteś w stanie zrobić, bo okazje ku temu mijają niepostrzeżenie. Pomyśl, czym dobrym w najmniej oczekiwanym momencie możesz kogoś zaskoczyć. Powinniśmy starać się, by każdy nasz dobry uczynek wypływał, tak jak w przypadku Weroniki, spontanicznie, prosto z serca, nie z wyrachowania, rutyny, oglądania się na innych, czy nawet dobrego wychowania. Ważne jest, by w swoim życiu być świadomym Boga. Święta Rito, Ty też nie musiałaś wiele mówić, poza miłością do Boga szły Twoje czyny. Naucz nas wypełniać to codzienne zadanie, być jak Weronika, być jak Ty, tak, by każdy dobry uczynek odbijał się wizerunkiem Chrystusa na całunie naszego serca.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja siódma. Pan Jezus drugi raz upada pod krzyżem.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Ponownie upadasz pod ciężarem moich grzechów, Jezu. Jak często upadasz w drugim człowieku, tym, który żyje obok mnie. A ja, jak jeden z ludzi z tłumu, udaję, że nic nie widzę. Nie umiem wyciągnąć pomocnej dłoni do tego, kto leży w błocie niemocy.
Brzydzę się cierpienia drugiego człowieka, bojąc się nim zarazić. Wolę nawet nie próbować mu pomóc. Wspaniale jest pomagać temu, kto jeszcze nie zdążył upaść. Temu, kto jest moim przyjacielem, ale jak wyciągnąć rękę do kogoś, kto jest moim wrogiem? Kto tyle razy stanął przeciwko mnie? Jak nie odczuwać satysfakcji z jego upadku? Przepraszam Cię, Jezu, za to, że potrafię kopać leżącego, poranionego człowieka. Przepraszam za każdy raz, kiedy górnolotnie i z dumnym samozadowoleniem stwierdzałem, a nie mówiłem? Święta Rito, uproś nam łaskę skruchy.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja 8. Pan Jezus pociesza płaczące niewiasty.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Panie, Ty nawet w obliczu największego cierpienia zwracasz uwagę na drugiego człowieka. Nie pozwalasz litować się nad sobą, nie chcesz zasklepiać się jedynie we własnym cierpieniu, kontemplując je i użalając się nad swoim bólem. Wciąż bardziej troszczysz się o innych. Jezu, przepraszam, że tak często trwając w swoim cierpieniu, zupełnie nie widzę otaczających mnie ludzi. Nie troszczę się o ich potrzeby, patrząc jedynie w głąb własnego bólu, delektując się nim tak, jakbym to ja był w tym najważniejszy. Święta Rito, naucz mnie, tak jak Ty w każdej chwili, widzieć innych. Pomóż ocierać łzy i pocieszać tych, którzy chcą płakać nade mną, a sami tak często doświadczają większego cierpienia.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja 9. Pan Jezus upada po raz trzeci.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Wtedy już wiedziałeś, gdzie jest siła Twoja. Raz jeszcze jedyny tylko upadłeś. Chwila ta była próbą walki Twojej o mnie.
Mocą Boga na nowo powstałeś. Prawdziwa przyczyna tego upadku tkwi gdzieś we mnie, w moim sercu. Najczęściej nie umiem się przyznać do tego, że to ja podkładam Ci nogę, gdy niesiesz krzyż. Całe to zło, które kryje się we mnie, wziąłeś, Boże, na siebie i upadłeś. Tylko dlatego, żebym ja, człowiek, mógł żyć. Święta Rito, uproś mi łaskę, abym, próbując wstać i pozbierać się z upadku, potrafił dostrzec wyciągniętą do mnie dłoń Jezusa i bym, trzymając Go za rękę, drugą swoją dłoń wyciągał do innych.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja 10. Pan Jezus z szat obnażony.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Żołnierze zerwali z Ciebie brutalnie szaty, próbując obedrzeć Cię z godności, odkryć wszystko, co ukryte. Ty, który jesteś samą prawdą, pozwoliłeś na to obnażenie. Jak często ja usiłuję zbudować wokół siebie marną siatkę kłamstwa, usiłując zasłonić nią siebie przed ludźmi. Nie umiem stawać w prawdzie ani przed sobą, ani tym bardziej przed innymi. Boję się obnażenia moich myśli, intencji, czynów. Tak często obawiam się szczerości w kontaktach z innymi, aby nie utracić niczego w ich oczach. Przepraszam Cię, Jezu, za to, ilekroć przedkładam to, co myślą o mnie inni, nad Twoją prawdę. Święta Rito, naucz mnie nie ukrywać się za szatami obłudy, kłamstwa, ale stawać w pokorze przed Panem.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja 11. Pan Jezus przybity do krzyża.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Jezu, przybili Twoje ręce i nogi do krzyża, a Ty nawet w tak rozdzierającym bólu nigdy nie pomyślałeś o nich źle. Nigdy tak nie pomyślałeś o mnie, choć niejednokrotnie krzyżowałem Ciebie w swoim życiu. Tak często mówisz mi o tym, jak bardzo potrzebujesz moich rąk, moich nóg, mego serca po to, by być dla innych. A ja niemalże równie często odmawiam Ci do nich prawa. Nie chcę nieść innym Twojej Ewangelii, podać ręki, oddać swojego serca. Boję się coś stracić. Święta Rito, naucz mnie, podobnie jak Ty, dobrze korzystać z serca, rąk i nóg, które dał mi Pan. Niech one zawsze należą do Niego.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja 12. Śmierć Pana Jezusa na krzyżu.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Spójrzmy na Jego zbolałą głowę, opadającą bezwładnie na piersi pod ciężarem raniących jak ciernie grzechów, także moich grzechów. Zastanówmy się nad tymi szczerymi oczami i bladą twarzą, gdzie krzepnie drogocenna krew. Spójrzmy na przebite stopy, ręce, na śmiertelnie poranione ciało. Zwróćmy uwagę przede wszystkim na najbardziej kochające serce, otwarte włócznią ludzkiej niewiary. Serce, które opływa w krople wody zabarwionej krwią, krople miłosierdzia promieniującego zaufaniem. Wszystko to dał nam. Dlaczego? Aby mnie zbawić, aby zgładzić mój grzech, by otworzyć mi wrota niebios. Święta Rito, która przeżyłaś tak wiele trudnych sytuacji w swoim życiu, tyle śmierci najbliższych osób, pomóż mi przemienić wszystkie moje dlaczego w cichą i pokorną modlitwę.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
I Ty, któraś Ucierpiała.
Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja 13. Zdjęcie Pana Jezusa z krzyża.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Twoje ciało, Panie, zostało zdjęte z krzyża. Oddano Cię z powrotem w ręce Twojej Matki, która stała pod krzyżem, tej, która była przy Tobie przez całe życie, tej, dla której stanowiłeś prawdziwy sens istnienia. Ona zawsze miała dla Ciebie otwarte ramiona, również teraz, gdy obejmuje Twoje poranione ciało, pomimo iż widok ten rozdzierał jej serce, patrzy na Ciebie z miłością. W swoje rozwarte ramiona zawsze przyjmuje to, co dla niej przygotował Bóg. Także w tej chwili. Święta Rito, naucz mnie otwierać ramiona wobec drugiego człowieka i przyjmować go takim, jakim jest.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
I Ty, któraś współcierpiała.
Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja 14. Złożenie ciała Pana Jezusa do grobu.
Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Teraz już milczysz, a mowa Twojego krzyża trwać w nas będzie. Teraz spoczywasz już w grobie, a ciałem i krwią odkupiasz nas w każdej Eucharystii. Teraz wszyscy myślą, że to koniec, a Ty, pełen miłości, Ty, który jesteś miłością, wracasz, by dokonało się nasze zbawienie. Święta Rito, naucz mnie tej prawdy, że ze śmierci, dzięki zmartwychwstaniu Chrystusa, zawsze bije życie.
Któryś za nas cierpiał rany.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
I Ty, któraś współcierpiała.
Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Wszechmogący wieczny Boże, z Twojej woli nasz Zbawiciel przyjął ciało i poniósł śmierć krzyżową. Spraw łaskawie, abym czerpała skuteczną naukę z Jego cierpliwości i mogła uczestniczyć w Jego zmartwychwstaniu. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.